Medytacja to narzędzie, aby na co dzień być bardziej skupionym, obecnym i bardziej połączonym z samym sobą, z tym, co myślisz i co czujesz. Medytacja pomaga ci zatrzymać się w pędzącym świecie. Poprawia naszą pamięć i dodaje energii. Uodparnia na stres. Medytacja jest bardzo osobistym przeżyciem. Dlatego spróbuj różnych rodzajów medytacji, aby zobaczyć, która pasuje do ciebie i którą chętnie wykonujesz. Najpierw usiądź wygodnie z wyprostowanym kręgosłupem, z nogami skrzyżowanymi. Pamiętaj, aby twój kręgosłup był wyprostowany. Wyobraź sobie prostą linkę, która przechodzi przez twoje ciało. Od czubka głowy do dołu kręgosłupa. Ta linka stale ciągnie cię do góry. Ręce swobodnie oparte są na kolanach lub na udach. Ta pozycja nie musi być perfekcyjna. Powinna być wygodna dla ciebie. Możesz teraz zamknąć oczy, ale jeśli czujesz się z tym komfortowo, możesz też mieć otwarte. Teraz weź głęboki oddech, głębszy niż zwykle. I teraz znów weź jeszcze głębszy oddech. Niech wydech będzie trochę dłuższy niż wdech. Niech ten oddech wypełni całe twoje ciało.
Skup się tylko na oddechu i na obecnej chwili. Jeśli Twoje myśli będą przychodzić i błądzić, nie blokuj ich. Obserwuj je i pozwól im swobodnie przepływać. Wracaj myślami do oddechu. Z każdym wdechem napełniasz się pozytywną energią, a z każdym wydechem oczyszczasz. Zrelaksuj teraz mięśnie swojego ciała. Zrelaksuj mięśnie twarzy, czoło, oczy, usta, uszy. Zrelaksuj szyję, klatkę piersiową. Zrelaksuj ręce, dłonie. Zrelaksuj brzuch. Zrelaksuj nogi i stopy. Teraz Twoje ciało jest zrelaksowane, ale kręgosłup jest cały czas prosty. Możesz swobodnie i bez żadnego wysiłku się zrelaksować. Twój prosty kręgosłup jest podporą całego Twojego ciała. To daje Ci siłę i równowagę.
<clears throat> Cały czas oddychasz, ale teraz swobodnie. Uspokajasz swój oddech i jesteś świadomy swojego ciała. Wszelkie myśli, uczucia, na przykład mrowienia, a także uczucia błogości, obserwuj. Przez kilka chwil pozostań w tej świadomości swojego ciała i swobodnie, spokojnie oddychaj. Obserwuj dźwięki, które są wokół ciebie. Może ktoś rozmawia, przejeżdżają samochody. Po prostu z uważnością obserwuj te dźwięki. Cały czas swobodnie oddychasz, bez żadnego wysiłku. Obserwujesz i jesteś obecny. Rozluźnij swój umysł, nie tylko swoje ciało. Po prostu pozwól sobie na pełen odpoczynek. Twój umysł jest jak góry, stabilny, silny, ale też czysty jak niebo.
Weź 3 głębokie oddechy i powoli wyjdź z medytacji. Możesz teraz użyć tego stanu świadomości w codziennym życiu.